Ale, ale widzowie, cześć! Witam na mojej kanapie. Co przed wami ukrywałem? No w sumie nic, bo się wygadałem już jakieś dwa tygodnie temu. A nie, widzowie, jutro są moje urodzinki. siedemnastego grudnia. Wiecie, siedemnastego grudnia w urodzinki. O prezenty się nie prosi, ale widzowie, jutro również o godzinie dwudziestej w moje urodzinki będzie nowa nuta. Także taki fajny prezent od was to będzie, jak zerkniecie sobie i ocenicie moją nową nutę razem z Neonem pod tytułem Zielone. Widzowie, już dobrze wiecie, widzieliście zwiastun ten. To już jutro, doczekaliśmy się. Wszyscy razem, bo jaram się niezmiernie. I z nuty na nutę robimy progres i wydaje mi się, że znowu kolejny raz zrobiliśmy progres. I teledysk jest dla mnie taki. Także warto czekać te dwadzieścia cztery godziny. Widzowie, rozwalmy internet jak zawsze. Zróbmy to. Mamy potęgę, widzowie, mocną. Ustawiajcie budziki, godzina dwudziesta jutro i robimy rozpierdziel. To tu w tym krótkim filmiku więcej powiedzieć. Rok temu, widzowie, w ogóle jest rocznica jutro wbicia miliona subów, bo właśnie dokładnie rok temu, w sensie siedemnastego grudnia w urodziny wbiłem też milion subów, także to się wszystko, jest rocznica, mam urodzinki, nowa nuta, a jest pięknie. Dobra, dobra, wystarczy. Ja wam puszczę jeszcze raz ten trailer, który już widzieliście milion razy, ale jutro już dostaniecie całą wersję. Pozdro! Ha!